Sposób na siadanie Tosi.
No, usiądź, Tosiulku. Tak, przewracamy się, <laughs> wchodzimy na ten i siedzimy.
Tosia siada.
Brawo! <laughs> Źle widać, bo to jest pod światło. Moje słońce malutkie. Tata, bierzem tam. Gdzie idziesz?
Chodź, jak staję.
No, pokażemy jak, jak to się umie wstać. Jak? Masz, tata, kręć, masz.
No kręć, kręć.
Nie, bo ja nie, nie umiem, widzisz. O, Tosia. O, tak, ślicznie, tak. O, już jestem! Brawo! <laughs> Stoję, babciu. A usiądź sobie, Tosiulku. Tosiulku, usiądź. Pokaż, jak siadasz. No pokaż, no pokaż. No, e, e. Tak, obrót najpierw, później nogi do góry. Fikołek i siedzimy. O, chyba na szczebelkach. Nie umiem. <laughs> Siedzę, brawo! A teraz będę wstawać. Do góry, o, o. <laughs> Tak. O. Co tak się patrzycie wszyscy na mnie? Co tak trzeszczy? Nie, ta strona była za daleko, to jej lepiej... <laughs>
Też, też usiadła tyłem.
I kapulka. No, i co teraz? No, no chodź. Tu daleko, tu daleko, raz tu, raz tu. O, i stoję już, brawo! Bijcie brawo. Brawo! No, śmiejku. O, a tu mamy zadowoloną wiedźmę Pleple, która musi iść do kościoła i jest zes- zesrana od rana.
Nieszczęśliwa.
Nieszczęśliwe, nieszczęście. Komu ten język był, co? No, no. Kaczuszko! Stajemy do górki?
Chodź, chodź do mnie.
No ślicznie stajemy, ślicznie. O. Krzysiu, ona oddycha przez buzię. Nie nosem, tylko buzią.
Bo się męczy, jak, ci, jak się męczysz, też oddychasz przez buzię, nie przez nos. Chodź do mnie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Przyszła do mnie, tutaj przyszła. Aha. Zium, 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 zium. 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 Ku, ku, ku. A, zium. A, zium. A, zium.
Tosia, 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 Tosia. Tak, co? Ała, ała. Ała, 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 ała. Puść mi te włosy. Puszczaj! <laughs> Nie, nie skacz, bo się uderzysz w brodę. Halo? Jau, jau.